Oto do czego służą szczotki przy ruchomych schodach. Każdy używał ich do czyszczenia butów, ale tak naprawdę nie służą do tego. Służą bezpieczeństwu. Z jednej strony Twojemu, a z drugiej strony bezpieczeństwu działania samych schodów. Szczotki mają za zadanie przede wszystkim sprawić, że nic po bokach ruchomych schodów nie spadnie i nie utknie w mechanizmie, powodując jego zablokowanie się. Jeśli rozsypiesz sól na parapecie, to pożegnasz pewien dokuczliwy problem. Wilgoć na Twoich oknach nie tylko jest dokuczliwa, lecz też prowadzi do rozwoju różnych chorób u domowników. Jak sobie radzić z wilgocią na oknach domowym sposobem? Najlepiej, jeśli użyjesz produktu wykazującego działanie higroskopijne, czyli taki, który przyciąga wodę. Taką substancją jest zazwyczaj sól kuchenna. To tani, naturalny i ogólnodostępny pochłaniacz wilgoci. Nasyp jej trochę do małej miseczki lub na głęboką nakrętkę na słoika i przykryj gazą. Całość zabezpiecz gumką recepturką, aby zawartość nie wysypała się i taki domowy pochłaniacz umieść na parapecie. Jak kupić najbardziej wydajny papier toaletowy? Ten trik zdradzi wszystko. Na pewno zauważyłeś, że co producent, to inna jakość produktów. Tak też jest w przypadku papieru toaletowego. Jeden zużywa się bardziej, a inny mniej. Dlaczego tak się dzieje? Okazuje się, że papier niektórych tańszych zazwyczaj marek jest po prostu luźniej nawijany na rolkę, przez co zużywają mniej materiału, a uzyskają równie grubą rolkę, co ci, którzy robią to tak jak trzeba. Jak wybrać papier toaletowy, który nie zużyje się zbyt szybko? To proste, wystarczy delikatnie ścisnąć rolkę. Jeśli łatwo się ugnie, papier jest luźno nawinięty. Jeśli napotkasz opór, śmiało załaduj tę paczkę papieru do koszyka. Tak własnoręcznie zrobisz suchy termofor w każdym rozmiarze. Na pojemnik z ryżem naciągam skarpetę, a następnie przesypuję zawartość. Jeśli nie masz ryżu, to fasola, jęczmień lub siemię lniane również dobrze się nada. Pamiętaj, żeby zostawić około jedną czwartą skarpetki tak, żeby łatwiej ją było związać. Teraz wystarczy włożyć skarpetkę do piekarnika lub mikrofalówki i podgrzewać przez około minutę. Jeśli po tym czasie nie jest zbyt ciepła, warto wsadzić na jeszcze trzydzieści sekund. I to wszystko. Twój termofor jest gotowy.
Masz słaby internet? Tak wzmocnisz sygnał z routera, aby śmigał. Najważniejsza rzecz, której będziesz potrzebować, to pusta puszka po napoju. Na początek odetnij dno puszki. Teraz wystarczy przeciąć puszkę wzdłuż. Następnie odetnij górę, ale nie do końca. Swój wzmacniacz nałóż na antenę w taki sposób i od razu możesz przetestować swój lepszy internet. Efekty na pewno Cię zaskoczą. Kiedy zobaczę mole w kuchni, szybko robię tę pułapkę. Jednym z lepszych patentów na wykwaterowanie na zawsze moli ze swojej kuchni jest zrobienie specjalnej pułapki. Zmieszaj ocet winny z odrobiną kwaskowatego wina. Przygotuj małą miseczkę i wlej do niej te dwa produkty spożywcze. Taką pułapkę ustaw w szafkach, gdzie zagnieździły się mole. Ta pułapka najpierw zwabi mole, a później je unicestwi. Gruntownie wysprzątaj wszystkie szafki w swojej kuchni. Wyrzuć wszystkie produkty, gdzie zagnieździły się mole. Co więcej, półki i szafki umyj wodą z dodatkiem octu i ulubionego olejku eterycznego.